200, 400, 50, 500. No tyle, że tysięcy trzeba dać za takiego Jeepa Grand Cherokee. Ta wersja tam 480 parę tysięcy, ale ogólnie możemy założyć, że to jest samochód za pół miliona. I czy to jest samochód wart pół miliona?
Odpowiedź na to pytanie nie jest taka oczywista. Na szczęście my nie mamy takich dylematów, bo nie mamy takich pieniędzy, żeby kupić taki drogi samochód. Ale dzisiaj z dumą przedstawiamy Wam najnowszą generację Jeepa Grand Cherokee. Ale żeby zrozumieć, czym jest ten samochód, najpierw przedstawimy pozostałych bohaterów tego odcinka. To jest model Grand Cherokee, od którego wszystko się zaczęło, czyli popularny ZJ-cik.
Jeepem ZJ przygoda się zaczęła 6 lat temu. Kupiłem swojego pierwszego ZJ. Miała to być zabawka do terenu. Pojeździłem rok czasu, niestety padła skrzynia biegów. Później były WJ, KJ, XJ. Aż w zeszłym roku kupiłem tego jako takiego klasyka. To jest ZJ 5.2 V8 Orvis. Kupiony był jako nowy w Polsce w 1995 roku. Pierwszy właściciel jeździł nim 21 lat. Później był w rękach paru osób, aż go kupiłem w zeszłym roku.
Czyli samochód, który tak naprawdę stworzył SUV-a, można tak powiedzieć? Bo jest to Jeep, który już był nastawiony bardziej na komfort niż na jazdę terenową, ale jednocześnie był nadal autem, które miało bardzo duże zdolności terenowe, przez to, że miało klasyczny napęd na dwóch sztywnych mostach i dzisiejszy Grand Cherokee także jest komfortowym SUV-em o bardzo dużych zdolnościach terenowych, więc te cechy jakby są tożsame.
Kolejne auto, które zaprosiliśmy do porównania i prezentacji, to jest właśnie poprzednia generacja modelu Grand Cherokee, czyli model WK2.
3-litrowy diesel, 250 koni. Samochód w moich rękach od 5 lat, tak naprawdę użytkuję go totalnie bezawaryjnie. Ma przejechane już ponad 220 tysięcy. Nie robiłem w tym samochodzie żadnych napraw, które by były związane z jakąś awarią. Tak naprawdę wymieniam olej, o tym trzeba pamiętać, bo tutaj niestety olej powinno się wymieniać co 8-10 tysięcy maksymalnie i to też musi być konkretny olej. Olej w skrzyni biegów, klocki hamulcowe, tarcze, wszystko dostępne w sklepach od ręki tak naprawdę. Każdy mechanik może ten samochód naprawić. Mało tego, uważam, że każdy, kto chce naprawiać sam swój samochód, to auto też może sam naprawiać. Tu mamy ten plus, że na YouTube znajdziemy mnóstwo filmików, gdzie Amerykanie te auta naprawiają po prostu pod domem.
Jest to naszym zdaniem bardzo udany model i cała nasza ekipa uważa, że właśnie WK2 to był najbardziej terenowy SUV na rynku i zobaczymy, czy ta najnowsza generacja też zasługuje na taką nazwę.
Dla entuzjastów jazdy w terenie dobra wiadomość, mianowicie lift zawieszenia można zrobić bardzo szybko, czyli jednym przyciskiem znajdującym się w kabinie. Mamy tutaj zawieszenie pneumatyczne, które przed wjazdem w teren możemy sobie podnieść. Auto liftuje się No ładnie się liftuje, bo nadkole jest gdzieś tutaj, kiedy jest w trybie szosowym. Także mamy możliwość naprawdę zwiększenia tego prześwitu, poprawy kątów.
Ja zrobiłem tym samochodem 120 tysięcy kilometrów, nigdy nie miałem żadnego problemu z pneumatyką. Wymiana czegokolwiek w zawieszeniu oczywiście wiąże się z tym, że trzeba spuścić ciśnienie z zbiorników, ale robi się to, jest pod Warszawą, w całej Polsce jest mnóstwo warsztatów, które z powrotem nabijają azot, wystarczy to później wykalibrować i wszystko działa. Ja nigdy nie miałem żadnego rozszczelnienia. Zawieszenie jest bardzo komfortowe przez to. Jedyne, co jest jakby wadą tego rozwiązania, to przy dłuższym jeżdżeniu, przy większych prędkościach, na przykład po wydmach, komputer chce zmieniać wysokość, opuścić się, podnieść i po kilku podniesieniach, kilku opuszczeniach w dół, niestety kompresor wyświetla komunikat, że jest zbyt gorący i każe troszeczkę nam zwolnić, bo drugi czy trzeci raz już go nie podniesie. No zagotował się po prostu, tak? Bo to nie jest auto stworzone do tego, żeby w tym terenie robić rzeczy, do których stworzone są tak naprawdę inne samochody. Do turystyki offroadowej uważam, że jest jak najbardziej ok. Dodatkowo sam dojazd do miejsca, po którym będziemy jeździć, jest po prostu komfortowy dzięki temu, tak? Fajnie jest, dzisiaj jechałem do Was i spokojnie 140 na godzinę, on się opuszcza z przodu, więc jedzie się bardzo komfortowo, tak naprawdę jak osobówką. Dopiero jak zjeżdżamy w teren, można go podnieść do góry i spokojnie daje radę. Trzeba po prostu pamiętać o jego ograniczeniach.
Paweł, coś stuka!
No właśnie, nagraj to.
Dobra, powiedz mi, Paweł, czy to jest dźwięk przegubówek z na testowym, który ma 20 tysięcy przebiegu i jest już do wymiany, czy to jest dźwięk systemu dohamowującego koła za pomocą hamulców?
On... Właściwie ciężko powiedzieć, czego to jest dźwięk, bo w tym aucie jest dużo ciekawych dźwięków, zarówno przez jakieś moduły elektroniczne, które się odzywają gdzieś pod deską, coś się włącza, coś wyłącza. Teraz coś tam sobie stuka. Także, no nie wiem, może on nam próbuje powiedzieć, że on nie jest stworzony do jazdy po terenie, żeby dać mu spokój i wracać na asfalt.
Patrząc z przodu na to auto, no to pierwsze, z czym nam ono się kojarzy, to oczywiście legendarny SsangYong Torres, którego Jeep dobrze skopiował. A tak serio, to oczywiście ten front Jeepa ma nawiązywać do tych starych, kultowych modeli wagonerów. Ale na naszych drogach, zanim to auto się pojawiło, to w wielu salonach samochodowych w Polsce pojawił się SsangYong Torres, który oczywiście kopiuje ten samochód, ale pojawił się na naszych drogach wcześniej, przez co mój umysł widzi tutaj SsangYonga Torresa.
Na szczęście wizualnie według mnie tego auta nie popsuli i podoba mi się również tak samo jak poprzednia generacja. Nawet może trochę bardziej, bo jednak dostał takiej zadziorności zarówno z przodu, jak i z tyłu. Auto ogólnie jest bardzo duże, ta bryła jest taka napompowana. No czuć, że ten samochód może być taką dużą, wygodną, luksusową terenówką.
Można powiedzieć, że lata lecą, a dupa rośnie, ale serio, no ZJ to jest takie po prostu większe kombi i widać, że te dzisiejsze modele Grand Cherokee są po prostu o pół metra dłuższe. Wszystkie samochody na przestrzeni lat urosły.
Niestety wielka maska wcale nie zwiastuje w tym przypadku wielkiego silnika. I mamy tutaj wielkie, zabójcze 2 litry turbo. Może nie jest to duży litraż, ale potrafi rozpędzić to wielkie auto ważące 2,5 tony do setki w 6 sekund. Także nie jest to zły wynik. Prędkość maksymalna według producenta to jest 210 km na godzinę. Trzeba przyznać, że nie kłamią. Tutaj się zaczyna, a tam pod podszybiem się kończy, także praktycznie metr samochodu jest prawie że pusty. Jest to silnik 2 litry turbo, czyli silnik znany z europejskiego Wranglera. Jest to hybryda, także mamy dodatkowo prąd. Ten układ razem generuje 380 koni. Czy to jest wystarczająco? No niby jest wystarczająco, ale trzeba przyznać, że nie ma efektu wow. Jednak jak się wsiądzie w to auto, wciśnie już ten gaz do końca, to niestety na początku jest delikatny lag, to nie jest tak od razu, że naciśniemy i mamy. No ale potem jak już ten układ się obudzi, no to coś tam przyspiesza, ale nie powiedziałbym, że wgniata w fotel.
W najnowszym Jeepie Grand Cherokee pod maską jest niewielki silnik i bardzo dużo plastików, a tutaj jest wielki silnik i bardzo mało miejsca dookoła. Tutaj mamy V8 5,2 litra pojemności, które fajnie bulgocze, dużo pali i całkiem ok jedzie. Jeżdżąc tutaj na piasku samochodami bez spuszczonego ciśnienia w oponach, czyli w takich warunkach, w jakich nie powinno się jeździć, to ZJ, który najlepiej brzmi, radzi sobie najgorzej. Ma te koła najmniejsze i nie ma też żadnych systemów elektronicznych, które by mu pomagały. Tylko że sytuacja wygląda tak, że ZJ przez tą V8, nawet zakopując się, robi to lepiej niż brzmi najnowszy Grand Cherokee jadąc mega sprawnie. O ile nowy Jeep Grand Cherokee pali 12 litrów, no to ten pali realnie 30.
Dobra, czekaj. To jest wszystko zautomatyzowane teraz.
Samo się dzieje. Kiedyś w jeepach w bagażniku to się linę kinetyczną woziło, dzisiaj wozi się linę kablową z wejściem do prądu, co by go sobie podładować. A to jest moje ulubione akcesorium w nowych jeepach.
To ma znaczek Fiata.
Gaśnica w pokrowcu Fiata, cudowne. Czuć prestiż.
Nie jest tak, że jak kupujesz auto za pół miliona, to chociaż znaczek chciałbyś mieć do swojego auta?
No dlatego to jest w bagażniku pod podłogą. <laughs>
Mamy tutaj 250 koni. Uważam, że moc jest w zupełności adekwatna do tego, co ten samochód potrzebuje, żeby się odpychać. Trzeba pamiętać, że to jest bardzo duży moment obrotowy. Nie chciałbym skłamać, ale to chyba jest około 500 Nm. Więc moment obrotowy robi tutaj całą robotę. Minusem na pewno maska z tworzywa sztucznego. Nie wiem dokładnie, z czego ta maska jest wykonana, ale niestety pojawiają się takie pęcherze, które teoretycznie wyglądają jak rdza, to rdzą nie jest. Była to wada fabryczna, ta maska była wymieniana na gwarancji i niestety ta wymieniona z nią zrobiło się dokładnie to samo, tak? Więc, ale on nie skoroduje, po prostu nie wygląda estetycznie, tak? Tak jak mówię, mamy 3-litrowego diesla. W samochodzie pilnujemy wymiany oleju, tak? Bo wejdziemy na pierwsze lepsze forum i po prostu każdy będzie odradzał diesla z uwagi na wadę konstrukcyjną w postaci zacierających się panewek. Rozmawiałem z mechanikami, które te samochody serwisują i są auta, które padły po 30 tysiącach, są auta, które padły po 100, po 200. Ten ma przejechane 220 ponad tysięcy, nie dzieje się z nim nic, nie bierze oleju, nigdy, mówię, nigdy mnie nie zawiódł. Znam samochody, które mają przejechane 300, 400, nawet 500 tysięcy z tym silnikiem i te auta jeżdżą. No i mamy skrzynię ZF-a, ośmiobiegową skrzynię ZF-a, to jest ta sama skrzynia, która jeździ tak naprawdę w BMW i w wielu innych samochodach. Ja z takich ciekawostek chciałem wymienić olej w skrzyni biegów. Zebrałem oferty z salonu, z serwisu Jeepa. Finalnie po kodzie skrzyni biegów zadzwoniłem do sklepu z częściami do BMW i te same części kupiłem za ułamek ceny, którą <laughs> mógłbym kupić w sklepie z częściami do Jeepa. I potem jak ta miska do mnie przyjechała, to po prostu numer seryjny się zgadzał, wszędzie było oznaczenie ZF-a, więc to jest ta sama skrzynia, kwestia tylko teraz, żeby to wymienić, później zaadoptować i cieszymy się dalej jazdą.
Ten silnik jest dobrze znany z Wranglerów i dużo osób się broniło, jak wyszedł Wrangler generacji JL, że jak to Wrangler bez V6, jak to Wrangler dwulitrowy. No ale dzisiaj po kilku latach możemy stwierdzić, że te dwulitrowe Wranglery jeżdżą, jeżdżą dobrze i to nie jest silnik, którego jakoś bardzo trzeba się bać. Trochę szkoda, że Grand Cherokee nie ma dużego silnika na naszym rynku, bo Grand Cherokee przyzwyczaił nas, że od początku, od pierwszej generacji, od ZJ było tu 5.2 V8, było 5.9 V8, potem mieliśmy różne wersje Hemi, SRT i wszystkie generacje Grand Cherokee w Polsce zawsze miały duże silniki. Dla kogo jest to samochód?
Myślę, że jest to samochód dla kogoś, kto ma trudny dojazd do domu, a lubi sobie autostradą lecieć 200 na godzinę. <laughs>
Poprzednia generacja miała wersję Trailhawk, która miała 6,2 litra z kompresorem, ponad 700 koni. No niestety nie ma tu takiej mocy. I czy jego osiągi są wystarczające? Nie jest to wolny samochód, ale mam wrażenie, że trochę te jego osiągi odejmują mu prestiżu, bo ten samochód sprawia wrażenie, że jest tak półkę wyżej niż jest, ale jak wciśniemy gaz do dechy, to powiedzmy, że Audi A6 na drodze raczej nas porobi. To nie jest najszybszy SUV na rynku i jak porównamy to na przykład do jakiegoś Range Rovera, który może mieć dużo więcej mocy, no to jest trochę biednie. Nie jest tak, że to auto jest wolne, ale na klasę, do której aspiruje, no to trochę wstyd.
Zapraszam Cię teraz, żebyś wsiadł za kierownicę naszego Summita i zobaczył, jak wygląda nowy Grand Cherokee. <laughs> Jeepy Grand Cherokee zawsze mi się kojarzyły z Jeepami, które miały namiastkę komfortu w sobie, bo już w latach, kiedy pojawił się XJ, to równolegle pojawił się ZJ, który był autem, jakby nie patrzeć, bardziej komfortowym. Już trochę go pobrudziliśmy, ale...
No widać. <laughs> No, jest to zupełnie inna bajka. Tu widać, że tamten samochód był projektowany tak naprawdę w 2014 roku. Tam i tak jest nieźle, bo to jest już samochód, który został zaprojektowany, wnętrze samochodu zaprojektowane po tym, jak Fiat przejął Chryslera i tam widać powiew tej europejskiej deski rozdzielczej. No ale tutaj już mamy zupełnie inny świat tak naprawdę. Mamy dużo więcej świecącego plastiku, mamy dekory drewniane. No wygląda naprawdę bardzo ładnie.
I w porównaniu z poprzednią generacją to jest bardzo duży przeskok, ponieważ wnętrza w WK2 no nie zachwycały według mnie. Tutaj już naprawdę jest nowocześnie. Mamy wszędzie skóry, tutaj mamy wykończenie z drewna, które naprawdę jest dobre jakościowo.
Co łączy najnowszego Grand Cherokee tego ZJ, to piaskowe wnętrze. Z tym zawsze kojarzyły mi się stare Jeepy, z tym, że w kontekście do aut terenowych na rynku te samochody były dużo bardziej komfortowe, dużo lepiej wyposażone. Mamy tutaj elektrycznie regulowane grzane siedzenia, mamy tutaj oczywiście automatyczną skrzynię biegów, fajny system audio, piaskowe wnętrze z drewnianymi wstawkami, szyberdach, klimatyzację. W latach 90. Grand Cherokee jakby wyznaczał trendy, jak bardzo fajnie, komfortowy może być samochód terenowy. I jakbym miał wybrać takiego Jeepa, który mi się najbardziej podoba, to właśnie chyba ZJ mógłby być tym samochodem. I ta generacja widać, że aspiruje naprawdę już do takiej półki premium SUV-ów, bo poprzednia generacja Jeepa Grand Cherokee była w środku podobna do aut pokroju Dodge'a Challengera. To wnętrze było bardzo podobne, podobnie wyposażone, podobnie stylizowane i było fajne, Ale to było takie auto, widać nadal, że to był Jeep, że to był taki samochód, nazwijmy to komfortowy, ale użytkowy. W tej generacji Jeep Grand Cherokee widać, że bardzo mocno depcze po piętach Range Roverowi.
Przedni fotel jest odsunięty pode mnie, czyli pod prawie dwumetrową osobę i teraz z tyłu siedzi prawie dwumetrowa osoba i naprawdę miejsca jest tutaj dużo. Nogami nie dotykam praktycznie fotela, nad głową też mam sporo miejsca, a to, co dodaje tutaj bardzo klimatu, to jest dach panoramiczny, który od samego przodu ciągnie się praktycznie do samego końca i siedząc z tyłu widzimy to, co jest nad nami.
Na bardzo duży plus w tym samochodzie są fotele, które są oczywiście grzane, ale mają też masaż, czyli jest to coś, co w samochodach terenowych, no nie wiem, chyba pierwszy raz w życiu widzę, bo nie kojarzę, żeby jakieś inne auto terenowe na rynku miało fabrycznie fotele z masażem. Kolejną ciekawostką, która pojawiła się w tej generacji Jeepa Grand Cherokee, jest wyświetlacz HUD, czyli wyświetlanie prędkości plus kilku komunikatów na przedniej szybie.
Również mamy poukrywane takie smaczki jak stacje ładujące, mamy gniazdka USB, mamy podłączenie do HDMI, mamy ładowarkę indukcyjną. Przed pasażerem znajduje się na przykład elektroniczny wyświetlacz, gdzie ma różne multimedia.
Na kolejny plus zasługuje kierownica, która jest po prostu wygodna, w dobrym miejscu, ma dobrej jakości plastiki, fajne drewniane wstawki i ogólnie sprawia takie wrażenie samochodu premium, a to przecież kierownicą prowadzimy samochód i jakby przez nią odczuwamy to, jak samochód się zachowuje. I teraz tak, ekrany fajnie, ale one nie do końca działają tak, jakbyśmy chcieli. Klikając w różne przyciski na ekranie, nie zawsze uda się, że one od razu za pierwszym razem się włączą. Mam wrażenie, że ten ekran mógłby być trochę bardziej responsywny. Nie jest to taki najlepiej działający system multimedialny, jaki mógłbym sobie wyobrazić. Przy okazji w tym samochodzie elektronika przejmuje naprawdę dużo władzy nad nami. Na przykład stojąc odpalonym na postoju, dodając gazu, jedyne co jesteśmy w stanie zrobić, to odpalić silnik spalinowy, który w trybie hybrydowym może być zgaszony i nie jesteśmy w stanie dodać gazu na postoju. Znaczy, wiadomo, że nie ma po co, bo to jest dwulitrowy silnik, ale jak widać, ta elektronika bardzo mocno przejmuje tu kontrolę i jedyne co mogę zrobić, to z jakichś 1000 na 1200 obrotów dać gazu na postoju. Nie ma opcji dania do postoju na odciny. No, po prostu XXI wiek.
Dla fanów audiofilii bardzo dobra wiadomość, ponieważ w standardzie mamy tutaj nagłośnienie firmy McIntosh i jest to nagłośnienie już naprawdę bardzo premium.
Egzemplarz, który testujemy, to jest oczywiście samochód prasowy. Auta prasowe dostają dość duży wpierdziel przez wszystkie redakcje i każdy go traktuje jak auto służbowe, nie swoje. I ten samochód ma 20 tysięcy kilometrów przebiegu. I chciałbym powiedzieć, że klamki są fajnie wykonane, bo są ciężkie, metalowe, ale ta klamka ma luz, duży luz, ma naprawdę duży luz, lata po prostu rozklekotana, a druga na przykład nie. Samochód ma 20 tysięcy kilometrów przebiegu i coś takiego. Nie wiem, czy tu coś jest zepsute, czy one po prostu tak wychodzą.
Jak patrzysz na nowego Grand Cherokee'ego? Jako dobrą ewolucję, czy jednak idzie to w złą stronę?
Wydaje mi się, że idzie to w stronę, którą powinno iść. No niestety tego nie zmienimy, w jaką stronę te samochody idą. Uważam, że przynajmniej zachowany jest taki charakter. Mamy ten grill, który odwołuje się do Jeepa. Myślę, że właściwości terenowe są całkiem niezłe, bo oglądając ten samochód pod spodem, widzieliśmy, że jest bardzo wiele rozwiązań, które są tak naprawdę żywcem przejęte ze starego WK2, który sobie radził całkiem nieźle. Masowo no, ten samochód jest troszeczkę cięższy, bo on jest chyba odrobinę większy. No pytanie jak silnik, tak? Myślę, że to 2.0 to niestety będzie się tutaj męczyło bardzo w tym samochodzie.
Ten samochód w terenie jeździ bardzo sprawnie, ale bardzo sprawnie za pomocą sprawnie działających systemów elektronicznych. I to czuć, że jakby to nie jest tak, że ja dodaję gazu i ta moc jest przenoszona na koła, tylko ja dodaję gazu, system coś myśli, hamuje hamulcami, jakby on jeździ bardzo sprawnie, bo mamy na piasku, który jest kopny, w ogóle szosowe ciśnienie w oponach, wjeżdżamy na miejsca, gdzie ten samochód się trochę krzyżuje, ma koła w powietrzu i te hamulce nim hamują i on jedzie, więc sprawność tych systemów jest naprawdę bardzo wysoka i to dobrze działa. I dla takiej osoby początkującej, która ma suwa i czasem zjedzie gdzieś z głównej drogi na bok i będzie potrzebowała, żeby samochód za nią pomyślał i poradził sobie, to on bardzo jest tym sprawny, on sobie poradzi, ale nie jest to taka sprawność terenowa, której my offroadowcy oczekujemy. My chyba oczekujemy tego, że jeżeli będzie 500 Nm, to on będzie pod prawą nogą i kiedy chcemy, to ich wykorzystamy. A tutaj no niestety tak nie jest. Ten samochód, on sam podejmuje decyzję, co robi w terenie. Pewnie w jakimś stopniu jest to dobre, bo jak widzicie, nadal się nie zakopaliśmy, a bardzo się staramy i ten samochód robi to wszystko bardzo dobrze, ale ja siedząc za kierownicą nie mam kontroli nad tym, w jaki sposób ten samochód jedzie.
Myślę, że ono jest bardziej terenowe niż nam się wydaje, bo patrząc na niego ogólnie, tak odkąd go odebrałem, miałem poczucie, że jednak trochę zatracił ten charakter terenowości i aspiruje do bycia właśnie wielką, komfortową limuzyną, ale w tym momencie jestem nawet delikatnie zaskoczony, że sobie tak bez problemu na tym piasku radzi.
Ja bym się tej elektroniki tutaj, tych systemów nie bał, bo przynajmniej w tamtym samochodzie one pomagają. Naprawdę te tryby, które są, czy to do jazdy po błocie, po śniegu, one pomagają odpowiednio, czy w przypadku jak wjeżdżaliśmy tutaj na piaskownicę, po przepięciu od razu na tryb piasek, od razu zapina się tylna blokada.
Na czym polega problem?
Wiesz co, mocno podbija mnie tam na początku, przez co wytracam prędkość. No a tutaj już jest zbyt wolno jadę po prostu.
A jakbyś spróbował przycisnąć przed samą górką do samego końca, to komputer odetnie, czy pozwoli ci jednak?
No teraz już słyszałeś, końcówka jest odcięcie. Tak to ja od momentu ruszenia tak naprawdę mam gaz w podłodze.
Okej. Znaczy to dziwne, w sensie.
Dużo tracisz prędkości na dole, w tym błocie. Jak wpadasz tam, to cię podbija, no.
Podbija mnie, to jest wada pneumatyki. Ona po prostu w tym momencie tam nie wybiera, tylko podskakuje całe auto.
Bo na drive jeździsz na reduktorze.
Na reduktorze, na trybie na piach i na drive, tak.
Możesz tutaj zablokować manualnie jakiś bieg?
Wiesz co, mogę. Mogę włączyć tryb manualny. No i pytanie teraz, na którym biegu zostawić.
Tu jest ośmiobiegowa.
Tak.
To spróbuj najpierw z trójki może, albo z czwórki tak naprawdę powinno się nawet udać.
On wrzuca szósty biegaż i dlatego mu brakuje mocy.
Czyli nie możesz sobie zblokować na tej czwórce.
Znaczy wbiłem trójkę, później nagle wbił szóstkę niepotrzebnie. Muszę jeszcze raz spróbować przełączyć, wiesz?
Jeep Grand Cherokee zawsze dla mnie był takim samochodem, który byłby dla mnie drugim wyborem po terenówce, jeśli chciałbym mieć SUV-a, który nadal ma takie bardzo terenowe aspiracje. Bo jasne, że są bardziej komfortowe i lepiej jeżdżące SUV-y po drogach, na przykład, nie wiem, BMW X5 czy X6 zawsze będzie takim autem, które będzie na drodze lepiej się sprawdzało niż to. Bo Jeep Grand Cherokee w swoim jakby takim DNA ma ten terenowy rodowód, przez co na drodze prowadzi się nadal z tą nutką Jeepa. To nie jest najlepiej prowadzący się SUV na rynku, ale jest to najbardziej komfortowa terenówka na rynku, można powiedzieć, bo przy poprzedniej generacji WK2 też mieliśmy takie pewne obawy, jak to będzie wytrzymywać, jak to będzie jeździć, a zauważyliśmy, że te samochody jeżdżą w terenie, jeżdżą turystycznie, przyjeżdżały na nasze rajdy, przyjeżdżały na nasze szkolenia i ogólnie ten Jeep Grand Cherokee poprzedniej generacji bardzo pozytywnie zaskoczył swoją wytrzymałością, będąc takim najbardziej terenowym SUV-em na rynku. I myślę, że ta generacja też nie jest jakąś wielką rewolucją, tylko bardziej ewolucją poprzedniego modelu, czymś, co po prostu Jeep chciał pokazać światu, że potrafi zbudować SUV-a premium. Ja osobiście za pół miliona wziąłbym Wranglera, dlatego że miałbym prawdziwe auto terenowe. Nie oszukujmy się, Jeep Grand Cherokee to nie jest Inny model Jeepa, który ma konkurować z Wranglerem. To są zupełnie inne półki samochodów. Tylko że pół miliona za Wranglera to też uważam, że jest trochę przepłacony pieniądz, bo wszystkie te samochody chyba trochę nie są warte tych pieniędzy, które dzisiaj kosztują. I to jest trochę dziwne, że ta motoryzacja idzie w taką stronę, że te samochody są dwa razy droższe niż 5 lat temu. Kurczę, no jak ja patrzę na to auto, to nie widzę w nim pół miliona. Jeżeli to auto kosztowałoby 350 tysięcy, to bym powiedział, że jest to super auto za tą cenę, a za pół miliona to trochę dużo jednak.
Jeżeli po tym odcinku Wam się to auto spodobało, albo już od dawna Wam się marzyło i chcieliście je zobaczyć, pomacać lub się przejechać, to śmiało wpadajcie do Edmarku w Warszawie, to auto tam jest dostępne.